Więc witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku czikiti postanowił mnie zabić berserkiem. Oj, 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 mam przerąbane jak dwa shotki. Czikiti ma znowu przechlapane, to teraz ja już mam przechlapane. O nie, widzowie, ja się tutaj nie chcę bronić, żeby czikiti się nie posmutniał, że użyłem mu swojego ataku. Okej, mam połowę HP, zobaczymy, czy czikiti użyje na mnie animacji. Jak czikiti użyje na mnie animacji, to sobie później użyję sky snatcher, zobaczymy, jak wygląda animacja na mnie. Albo nie, widzowie, śmieć nie na mnie teraz tak, może mi się rozładuje całe HP. Chyba jeszcze nie, jeszcze nie. Czikiti może na mnie teraz użyje animacji. Może byś widzom naszym pokazał animację. Czikiti dla was pokażę animację. Jestem za tobą, czikiti, za tobą, za tobą. Tutaj, tutaj. Użyję dla was animację, ładną, ładną animację. Bam. Leci, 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 leci samolocik, bam. O kurde, no i ja teraz mam. O Jezu, dostałem w głowę. Kurde. Aj, aj, aj. Aj. No i czikiti mnie zabił. Jeśli chcecie więcej takich filmów, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Narka.